Bo to ci tak wyrównuje celowność, że na przykład stale trzymasz na poziomie, tak wiesz, że jesteś, patrzysz się przed siebie, znaczy, że patrzysz się przed siebie i dobrze celujesz. Lepiej wtedy ci celować nawet. A chociaż ci najpierw pokażę. Znaczy rozumiem. No rozumiem, chociaż ci to teraz coś ci pokażę. Sztylet zagłady. No, jestem pomarańczowym rycerzem. Pomarańczowo-złotym. I spójrz na widoki. I fajna arena tu w sumie jest nawet. No, świetne dla kamperów. <laughs> Aha, jeszcze jedna jest fajna rzecz. Czekaj, daj mi naprawić halabardę, coś ci pokażę. Wiesz, że halabarda słabo... Normalnie halabarda spać. Czy nie, nie, stój, stój, nie blokuj. Nie blokuj, patrz. Widzisz, halabarda słabo sprawdza się w zwarciu, jak jesteś tak blisko, a większość graczy lubi się przytulać, dlatego wtedy warto walić po nogach, jak jesteś. Tak patrzysz się w dół i walisz w nogi. Znaczy, no bo wiesz, patrz. No bo halabarda, patrz, jest długa, ona ma ostrze tam daleko, więc jak jestem bardzo blisko ciebie, to ci nic nią nie zrobię, chyba że walnę cię w stopy. To wtedy zadziała. No, albo cię po prostu szturchnę. <laughs> Chybiłem. Chcesz to? Czy zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie. Wal w nogi. Patrz, już, już, już prawie. Dobrze. Jest, a patrz, patrz na to, patrz na mój wizor. <laughs> Patrz na mój wizor. Patrz na mój wizor. <laughs> A teraz... Dokładnie. A teraz idę do ciebie. Z czymś innym. Z toporem kata. Znaczy nie, tak samo. Tylko ten ma krótki zasięg dosyć, więc... Ale jak cię walnie, to ino kilka razy. O właśnie. No ale też nie jest jakiś mocny. Ta halabarda ma twoja duże obrażenia, więc moją broń dosyć łatwo rozwala.
<laughs> Jeszcze jest jedna rzecz, sztyletem nie możesz blokować. No właśnie. I czy się wykrwawię? Nie, bo chybiłeś. A sekunda mi została. I prosto w głowę, bo miałeś otwarty wizor. A widzisz twoją postać, jak się... <laughs> O rany. Łapiesz się za głowę.
Mercy, my lord.
Nie, żeby to było jakieś skuteczne to, co zrobiłem, że tak cię walę, ale... Miecze... Ogólnie najmocniejsze w grze są topory. Później młoty. Tak. Ale zazwyczaj najlepsi gracze zazwyczaj grają toporami, bo są najmocniejsi i tak dalej. No takie trochę overpowered, ale ja z sympatii też gram mieczami, bo bardzo lubię i tak dalej. O, zabij tamtego, zabij tamtego, bierz go, bierz go. <laughs> Och. Odmówię. A to... Aha, to ty jesteś tarczownikiem, tak? No bo ja myślałem, że to ten gość z mieczem jest. Ej, zablokuj tarczą. Tarcza ma taką zaletę, że... Tak, niezależnie od kierunku. Oczywiście jak od tyłu, no to nie zablokujesz. To on mnie szarżnął. O. <laughs> Ten z dwuręcznym mieczem cię bije. Pamiętaj, jak zobaczy... Tarczę można rozbić. Ta, można rozbić. Ona ma swoją wytrzymałość, jest świetną obroną, ale ma swoją wytrzymałość. Dodatkową wadą tarczy, a czy jakbyś zdążył, jakby cię nie walnął, to byś miał tarczę z powrotem po tym. No właśnie widzę. Widzę, jak robisz gwiazdę, jak się opalasz. Czekaj, idę tam do waszej bazy, zabij mnie tam, proszę. Oto zabij mnie. Zabij mnie, proszę. Chcę zmienić broń. A czy, bo normalnie w grze, czy podczas meczu nie można zmieniać broni, ale ja mam dużo postaci, tak? Wszystkie mają tą samą zbroję, podobne perki, ale różne miecze. O, goście walno, co za gość. Zabiłeś go! Zabij go, zabij go, zabij go! Dobij go, szybko!
A to mnie dobiłeś. <laughs> Tak, ale nie trafiłeś sobie i... No i teraz się poddał, bo wiesz co mogłeś zrobić? Że po prostu jakbyś go walnął, ja bym poczekał, nie dałbym ci się dobić, a ty jakbyś ty go walnął, no to by wtedy było lepiej. Nie, nie, ale no właśnie wiem o co chodzi, ale to nie musisz przepraszać, tylko po prostu, że chciałem zobaczyć jak go wbijasz, <laughs> nabijasz go. Ej, no jestem właśnie. Wybrałem teraz dwuręczny miecz. Wiesz jaką tarcza ma wadę? Jeszcze, że ona potrzebuje perka, a ten perek na tarczę mógłbyś wykorzystać na przykład na perek, który daje ci mniejsze... No, tak. Tak, ja mam zabij Jorków. Jorków. <laughs> Orków. To ty? Spacja. No tak, wiedziałem. A wiesz co? O widzisz? Jak się schylisz, to może cię cios ominąć. Za tobą, a nie to wróg. Dobra. Tacy goście zazwyczaj, tarczownicy zazwyczaj nie ci podstawowi. Mam na myśli tych gości, którzy, tacy jak ten, co ma taką domyślną postać, nie rzucają się zazwyczaj na gości takich opancerzonych jak ja, bo mają z nimi niewielkie szanse. Większe szanse ma ten twój gość, a już największe szanse ma ten Foot Knight. A jeszcze jedno. Najdłużej, jak przytrzymasz do góry, to zobaczysz, że cios, który wyprowadzasz dołem, czyli pchnięcie, ładuje się najszybciej, a cios, który wyprowadzasz górą, ładuje się najwolniej, ale jest najpotężniejszy. Tak. Kill me! A ja teraz możesz V wciskać, V. Podczas egzekucji możesz V wciskać i to jest takie, wiesz, że prześmiewcze. <laughs> Niektórzy gracze jeszcze jak zabiją kogoś, kto ich irytował, to po zabiciu swojego oponenta na przykład kucają mu nad twarzą i no właśnie. <laughs> Z wiadomym kontekstem. Idę uliczką, tą moją ulubioną uliczką. Widzisz mnie? Pomarańczowy rycerzyk. Paladyn rycerzyk. No widzę. To jest taka fajna uliczka tutaj, co ci pokazuję. Tu się fajnie chodzi na tyły bazy wroga, tylko trzeba uważać, bo kawaleria tutaj lubi jeździć też.
Mój miecz ma od twojego krótszy zasięg, ale trochę dłuższe, trochę lepsze obrażenia. No i ładny jest. Co? Czy wiesz, ale to chodzi o balans w grze też taki. Próbuję to zbalansować lekko. Mój jest trochę krótszy, ale za to trochę walnie ci troszeczkę mocniej. No. Teraz w nogi. No właśnie, tam miałeś mniej pancerza na nogach. A hełm się ciężko penetruje. Mój słaby punkt to praktycznie to tył szyi, bo tam nie mam pancerza. A o, buzdygan to jest bardzo dobra, najlepsza broń na pancerze, więc to jest... Ja nienawidzę gości, którzy biegają z tarczą i z tym, i z buzdyganem. Albo młotem. To jest męka. No. No walnij mnie. O właśnie, nie... No właśnie, widzisz jak mnie mocno, to buzdygan jest bardzo mocny, więc na takich gości jak ja, to lepiej buzdygan używać niż... I yield. I yield. Tak. <laughs> Tak, tak. Niektórzy tak właśnie robią. Miecze są w tej grze dosyć słabe, ale fajnie się nimi macha mimo wszystko. Poza tym miecz jest trochę łatwiejszy do panowania też, bo nie wymaga walnięcia główką. Tylko całym ostrzem. Pchające od dołu. Średnio szybkie, średnio mocne to te boczne. A ten najsilniejszy to jest ten górny. Tylko najwolniej się ładuje ze wszystkich, ale jak walnie to ino raz. No nie ino raz, ale zależy od broni, ale mocny jest. Jestem Jedi. Znaczy nie musisz blokować, wiesz, co jest lepszą taktyką? O właśnie to, co zrobiłem. W sensie, że ty pozwalasz wrogowi pierwszy krok zrobić. Pierwszy krok, że zablokujesz go, a później wyprowadzisz kontratak. Ja mam jeszcze umiejętność, która sprawia, że po zablokowaniu mogę szybciej wyprowadzić następny cios jako kontratak. Ty chyba też go masz na którejś postaci. Może na tej nawet. Na przykład mamy jeszcze na przykład z ofensywnych mam ulepszenie. Jakie to ulepszenie się nazywało? Aha, łamacz tarcz, czyli po prostu większe obrażenia tarczą zadaje. Niby nie każdy gracz chodzi z tarczą, więc to może się okazać zmarnowane.
Tak, oczywiście. Tylko i tak musisz wycelować cios. Nie musisz maksymalnej mocy używać, żeby wyprowadzić cios. I nieraz to jest lepsze, jak masz wielu graczy, bo jak masz wielu graczy koło siebie, to zanim wyprowadzisz silny cios, to oni cię uderzą, więc... I oni cię uderzą. Albo nie. Patrz. Walnij mnie teraz. No widzisz, co zrobiłeś? Sprawiłeś, że jak mi uderzyłeś, to mój cios się anulował automatycznie. No więc jak czekasz, aż ci się naładuje na maksimum, to nieraz ci po prostu nie zdążysz wyprowadzić ciosu w ogóle. Tak, jak masz czerwone smugi, a czy jak masz czerwone smugi, to łucznik. A jeśli takie pomarańczowe, to ktoś cię próbuje walnąć ciosem wręcz. Jak przytrzymasz blok, to masz kierunek twojego bloku, taki seledynowy, niebiesko-zielony. No. A spróbuj F wcisnąć. Szarża, no właśnie, to jest bardzo dobry sposób na ucieczkę też. No i pamiętaj, że jak przytrzymasz i prawym wciśniesz, to możesz anulować cios. To jest przydatne i możesz z drugiej strony gościa zaskoczyć. Tak, te od góry. Najtrudniejsze są na ciosy. Najtrudniej trafić, ale jak walną, to lepsze są. No tylko wiadomo, trzeba uważać. No i ja oczywiście gram z zamkniętym wizorem. Bo... No właśnie, wtedy masz... A czy tak się tylko wydaje, ale widzisz, mniej widzisz góra-dół, ale widzisz wszystko, co ci potrzebne. Lżejsze hełmy z wizorami mniej ci zabierają widoczności. Na przykład wielu graczy też tak robi właśnie i po prostu i zabija też wszystkich, więc trzeba uważać. Wiesz, co jest footwork? No to uzdrów się, ci to pokażę. Footwork. Praca stóp, tak zwana. Czyli na przykład, że idź do tyłu. Czekaj. No i widzisz, tak machnąłem tuż przed tobą, a ty zrobiłeś tak, masz dobrą pracę nóg, czyli w sensie, że uniknąłeś mojego ciosu. Tak więc sekret do przetrwania to... Co? Footwork? Nie. Nie, no taki... No tak, to jest taki unik, tak, bo to jest blok, a to jest unik po prostu. I nie masz jak pasywny unik w sumie, po prostu unik to unik. Zawsze aktywujesz, zawsze go robisz, kiedy chcesz. No i żeby dobrze trafiać, to po prostu trzeba mieć dobrą pracę stóp i blokować dobrze. Tylko trzeba, nie, lepiej, o widzisz? Patrz, patrz, co zrobiłem. Czekaj, nie wal mnie. Patrz. Ustawię się do ciebie bokiem. Patrz. Mam blok, który blokuje cios Twój prawy cios. A teraz? A teraz to też zablokuje. Teraz zablokuje lewy cios na przykład też. Patrz, zablokuje lewy cios. Wprowadź lewy cios, lewy. Lewy. Ach, spróbuj jeszcze raz, spróbuj jeszcze raz. To był prawy. No, zablokował. Tak, a czy to był taki nie do końca pełny blok, że zablokowałem część obrażeń, ale nie do końca. No bo tak, bo maczugi są lepsze na ciężkie zbroje, a miecze lepsze na lekkie pancerze. A miecze są lepsze na lekkie pancerze. Ogólnie miecze są słabe, ale... I na przykład nie dorównują toporom czy coś takiego, ale bardzo lubię miecze. Już krwawisz. Mam... A czy bo mam... Kupiłem sobie perk za 3000 chyba, czy tam 5 sztuk złota, który tak zwana pierwsza opinia. Ona sprawia, że widzę, jak krwawisz. Pojawi mi się nad tobą taka ikonka i krwawisz wtedy. To jest świetne, bo wtedy wiesz, że kogo dobić najpierw, do kogo biegnąć, żeby go dobić. Mam jeszcze perk, że wysterylizowane czyste bandaże, więc... O i widzisz to... Aha, ty żyjesz jeszcze. Mercy! Nie, jestem nieśmiertelny wtedy. No co? A możliwe. Ja wszystko dałem na najniższe, tylko cienie zostawiłem na... Tylko cienie zamiast zupełnie wyłączyć dałem na niskie, bo taka, wiesz, gra bez cieni to trochę nie istniejesz. Jesteś Dracula bez cieni. Tak, tak. No więc na razie, póki grasz bezpłatnie, to możesz sobie wybrać te cztery postacie i je swobodnie zmieniać. Tak, to jest tak, no możesz, jak najbardziej masz szansę wygrać, tylko masz oczywiście trochę mniejsze szanse niż taki, wiesz, gościu, co jest full wypasiony, tak ma postać pod siebie całkiem, ale... Tak, ale te postacie domyślne też są niegłupio zrobione, one są takie solidne. No tylko jakbyś chciał mieć płytówkę jak tamten pierwszy rycerz i miecz dwuręczny jak ten, co ty grasz, no to nie możesz na domyślnych, no nie zmienisz.
Nie, nie, pan... Nie zablokowałem. A czy nie, trafiłeś w pancerz i go nie przebiłeś. Wiesz na czym to polega? Że twoja postać zadaje obrażenia tym, na przykład tym mieczyskiem i żeby przebić pancerz, potrzebujesz, z tego co pamiętam, 15 obrażeń chyba. Jak zadasz mniej, to po prostu pokaże się, że nie przebiłeś pancerza. No taka ikonka się pokaże, nie, że nie przebiłeś pancerza. Jak zadasz więcej, to po prostu, to wtedy ten cios przechodzi przez przebity pancerz. Ej, walcz z tym gościem tutaj. <laughs> Walcz z tym gościem. <laughs> No nie, no nie, chłopie, on ma taki defense, że nie ale to w drugą stronę, on cię nie zabije też. Nie ma, zupełnie nie zadaje obrażeń gościu. Ale jest nieśmiertelny. No tak, coś za coś. <laughs> O rany. Zero killi. <laughs> To jest mapa tak, to jest tak więc mapa London Tournament. Chyba ponad 10. Z czego w Team Deathmatch jedna z map jest dostępna tylko chyba w Capture the Flag. Taka śnieżna bardzo. Takie śnieżne pola nocą. Tak, to jest. Byłem wtedy na serwerze pojedynkowym i tam się gracze kłaniali. Kłaniali się i po prostu i kłaniali się i walczyli między sobą. Jak chcesz, to możemy spróbować prawdziwej bitwy. O, krytyka ci zadałem, bo prosto, prosto w głowę. 56. Widzę, jak... Znaczy... Ale no tak, dostałem kiedyś za 60, ale ja zadałem ci jeszcze wcześniej kilka innych ciosów, no nie? Wiesz, to się sumowały te ciosy i wystarczyło, że 56, żeby cię po prostu krytykałem w głowę walnąć. I w tym mieczu, ja sobie w mieczu zrobiłem, że mam na przykład chyba głownię mam taką chyba, nie wiem, jakąś taką chyba cienką czy coś w tym stylu, że lepiej przebijam pancerz. No tak, ja też mam postać jeźdźca, tylko jeszcze nie mam konia, bo są drogie. A jedna włócznia kosztuje milion sztuk złota, więc to jest najdroższy przedmiot w grze. Ale na koniu używają lancy. Jak złamiesz lancę, zazwyczaj jak złamiesz lancę, to będziesz, jak ci się złamie lanca na koniu, to będziesz mógł ją odnowić po pewnym czasie, nie schodząc z konia. Tylko to trochę dużo zajmie. A czy możesz spróbować jakieś obrażenia? Tak, białe obrażenia to są zadawane broni.
Krytyki. No i są jeszcze żółte, rzecz jasna. No, są jeszcze żółte. Żółte to chyba takie połowiczne mi się zdaje. Że takie... No tak. No właśnie. Ale ty mógłbyś być dobrym łucznikiem na przykład też. A czy nie, bo wiesz mi, każdy w tej grze chybiał na początku, każdy był tym noobem i mnie zabija. Ja na początku w ogóle... Tak, to po prostu strzelaj tam, gdzie domyślnie się zjawi. Sukces do bycia łucznikiem czy kusznikiem to tak, dobrze się ukryć. O widzisz? Minąłem twój cios. Minąłem twój cios. No. Tylko jak ja walnę tak w dół po nogach, to już wtedy tego nie unikniesz. A spróbuj skoczyć, spróbuj skoczyć. A, jeszcze raz. A, sorry, jeszcze raz. Uzdrów się, uzdrów się, uzdrów się. Tak, mój miecz kosztował 500 000 sztuk złota. Aha, dobra. I 3, 4... Nie, musimy się zgrać. Jeszcze raz. 3, 4. Ominąłeś. Jaki bajer. Każdy unik jest aktywny, bo jak chodzisz tak... To nie ma tak, że... Wiem, w tej grze nie ma czegoś takiego, że po prostu się turlasz i tak dalej. To byłby niezły unik. Ale takie odchodzenie od gracza to też jest unik dobry. Tylko przed halabardą lepiej się przytulać do halabardnika niż przed nim uciekać. 10, nie ma dodatku, to jest 10 złotych. Nie, znaczy nie, inaczej. Jeśli grałeś wcześniej na darmowej wersji, to ci ta kasa zostaje i doświadczenie, które tam zdobyłeś. Więc na przykład od razu możesz sobie kupić na przykład powiedzmy miecz do tej postaci albo zbroję. A to pióro na moim hełmie, co widzisz, to jest mój kawałek herbu. Widzisz moją klatę, to jest mój herb. Herb, tak zrobiłem. Ty jako gracz niepłatny, który nie kupił jeszcze nie kupił gry, to po prostu masz domyślny hełm Yorków albo Lancasterów na tarczy i na pierśniku. No i blokuje cię. Te jednoręczne miecze są najszybszymi brońmi w grze, zaraz po sztyletach. 17. Cześć. 17. Uwaga!
No chyba może to może mnie pokonać. Czekaj, nie podoba mi się strasznie to miejsce, bo walczę w cieniu. Nic nie widzę. O właśnie. Zabił mnie. Okej.